Siema! To znowu ja i to znowu World of Tanks. Eee, przypomnę, jeśli się wam spodobało, zostawcie lajka, suba i komentarz. A tutaj jest dywizja A. W brązie? W brązie. Więc jedna wygrana bitwa i mamy srebro. A, także przejdźmy może do bitwy. Dzisiaj e, to jest ten dzień, co nagrywałem wam Rig Concept jeden i Kusta. I tam mi totalnie nie szło. Ale <laughs> dzisiaj jest też ten dzień, gdzie pojechałem e, kilka rankedów i w sumie jednego tylko przegrałem, a resztę wygrałem. I takim cudem jestem właśnie jedną bitwę od, od A, od srebra. Może, może się uda to zdobyć dzisiaj. A no i dzisiaj jeszcze nie będę kupował tego czołgu, poczekam na waszą opinię, co jest lepsze. Koncept jeden B czy K P Z pięćdziesiąt T? No, według skilla, to, to jest taki trochę gościu, którego oglądam w tym, to <laughs> oba czołgi są epickie. Mają pięć na pięć gwiazdek. No i jest to takie, kurczę, nie wiem, który wybrać. Trochę gram ciężkimi, trochę mam chęć się przerzucić na, lek- na średnie. Może na lekkie niekoniecznie, chociaż też są fajne, kiedyś bardzo uwielbiałem nimi grać. Na czołgi średniej się nauczyć, więc to też może być dobra okazja, żeby tego K P Z wykorzystać i się poduczyć. Mamy sześćdziesiąt T P, Tundrę i lecimy na bazę albo na heala. W sumie heala tu można troszkę bardziej wykorzystać. Bazę zawsze można z góry się zdropić i zobaczyć, jak to pójdzie. A także no, a mam nadzieję, że też nie zostaniecie za bardzo zasypani tym contentem. Widziałem, że ktoś dał łapkę w dół na openingu. Rozumiem, że może się komuś nie podobać, ale w sumie ciekawe czemu. Tak mnie zastanawia. Z chęcią będę też przyjmował taki feedback, co poprawić. Ja wiem, opening, jakość audio, byłem ran-, było rano, byłem zaspany i trochę w pośpiechu, ale, ale no, jest jak jest, nie? Jesteśmy tylko ludźmi, także fajnie by było <laughs> przyjąć opinię, co można poprawić. A teraz skupmy się już na rankedzie. Medy nam tu trochę wjechały na górę. Już myślałem, że nie trafię i trafię swojego. No nic, jest to jakaś opcja. Tu stoi F sześćdziesiąt T P, Seta i Forge. No to tutaj, jak nie zdobędziemy bazy, to jesteśmy zwaleni. Mhm. sześćdziesiąt T P podjeżdża i patrzy. Ja się nie przebijam przez sześćdziesiąt T P, co jest ciekawe. Eseta mnie wylosowała, bo strzelała w ciemno. Jesteśmy prawie dwa, no tysiąc życia na minusie, dobrze. pięć, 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 gościu, gościu. Z czym do ludzi? Z czym do ludzi? Ja wiem, że ty mnie przebijesz, bo <laughs> kurczę, z tym czołgiem jakoś mało kto ma problem przebić. Ale pamiętaj, że ja też cię mogę przebić. Więc tak sobie Kurczę, ja się chyba muszę wycofać, zanim Eseta wyjedzie, bo inaczej to mnie zmiotnie z planszy. No mam jeszcze tysiąc dwieście życia, tu przyjąłem na pancerz, dobrze. Esety nie zdążę postrzelić, sześćdziesiąt T P. Też nie zdążyłem postrzelić, także nie najlepiej. E, tu M X pięćdziesiąt B się już szykuje. E, troszkę pora chyba przychronić nam pleców. Wyszliśmy na plus z, z życiem w drużynie. A także skorzystajmy z tego. A M X pięćdziesiąt B, on przecież już ledwo zipie. O, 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 bąk. Jednego mniej! Dobrze, to chodźmy im tu teraz pomóc. Ja sobie wezmę to na szybsze przeładowanie. A to są chyba tabletki. Eee, tutaj, tutaj zróbmy tak, żeby się nie wychylić za bardzo, a jednak móc coś, coś zrobić. Jak to tej dolnej płyty nie przebija? Ja się zastanawiam, przecież ja tam ewidentnie trafiam. I, i przynajmniej celuję i mam nadzieję, że trafiam. A to już dwa razy nie byłem w stanie nic, nic uzyskać właśnie tak, tak grając. Boż. No właśnie, w taki, w taki obiekt trafię, w taki wystający ten, ale w dolną płytę nie trafię. <laughs> Mamy trzy czołgi przewagi i tylko dwa tysiące życia, to jest trochę śmieszne, ale też dobrze wróży, że, że w sumie mamy szansę wygrać. I tutaj jest taka trochę już po prostu zabawa. I synchronicznie zginęli. To był nalot? Dobrze, e, także super. Zaraz zobaczymy, czy mamy srebro. Czekam. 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 I czekam. Mamy srebro. Ja wiem, ja wiem. E, nie pokażę się niestety komunikat, bo już miałem to srebro wcześniej. A i srebro. Także oszukałem trochę, już raz biłem to srebro i później mi się przegrało jedną bitwę i spadłem. Ale mamy tysiąc dziewięć, mamy srebro i tutaj już jest takie coś, że chyba trzeba grać w tej dywizji, bo inaczej i tak się straci. Znaczy w randze, bo inaczej i tak się straci. Przynajmniej taki, taki był komunikat gdzieś. dziewięć strzałów, dziewięć celnych, sześć przebitych, cztery tysiące damage'a, trzeci w zespole. Także mówię, randomy mi dzisiaj totalnie nie idą. Ale te rankedy, to żałuję, że nie ma tu takich statystyk jak z, z randomów. Byłoby super, więc zobaczmy, co mamy w sklepie. I to są dwa czołgi. E... O! O proszę. Tu można dostać te pięćdziesiąt siedem.
I fajne. Ze stylem, czy to, czy to jest jeszcze jakiś inny czołg? Ciekawe, co to jest. Może, może mi się uda, bo tutaj będą kilka stopni. Tylko bym musiał do, do złota awansować chyba, żeby to było sensowne. Nie no, dostałbym cztery. No nic, no trzeba by się mocno postarać, nie? No dobra, w takim razie przejdźmy do tego sklepu jeszcze za obligacje tutaj. Więc mogę sobie kupić K P Z pięćdziesiąt T. Mm, taki oto czołguś. On ma różne tryby, czy nie ma różnych trybów? Nic tu o tych trybach nie ma. A... I o pneumatycznym. Chociaż, no musiałbym zobaczyć jakąś recenzję. Wygląda fajnie i tak samo mamy do wyboru jeszcze koncepta jeden B. A także tutaj, tutaj musiałbym zdecydować, co ja chcę. No do tego sobie mogę dokupić styl, tylko pytanie, czy chcę wydać na to cztery tysiące obligacji. No nic, zdecyduję za chwilę, a wam już dziękuję bardzo. Wypowiedzcie się w komentarzach, który z nich byście brali i widzimy się. Siema.